Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. Witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gothica Trójeczki. Ostatnio mieliśmy okazję tutaj zwiedzić sobie właśnie kwatery kapłanów, gdzie odnowiliśmy nasze znajomości z Saturasem, a także Myksirem. No i ruszyliśmy do ruin Strażników Umarłych. Zdobyliśmy zarówno tutaj klucz, który jest potrzebny do otwarcia świątyni, ale również pozbieraliśmy jakieś tam urny nieumarłych. Nie wiem, do czego w sumie to może służyć. Dostaniemy jakieś tam zadanie, to się dowiemy. Teraz natomiast myślę, że warto tutaj ruszyć sobie do szkoły wojowników. Mamy strażnika świątynnego jakiegoś tu zaznaczonego na mapie. Całkiem możliwe, że on też może mieć jakiś klucz. Oczywiście w ramach bezpieczeństwa obijemy sobie go najpierw troszeczkę tutaj z łuku. O ile nie zabijemy, bo widzę, że te nasze strzały... O Jezus, te nasze strzały to są mocarne. Ostre strzały oczywiście. Nie, niczego nie ma ten koleś. No tu mamy wejście do świątyni. Na razie wchodzić nie będziemy, bo nie możemy sobie nawet tutaj tego przejścia otworzyć. Dobra, mamy koczowników, mamy Wutrasa, który oczekuje tutaj sygnału do ataku na orków. No i mamy tutaj obozowisko tych orków. Jak widać, każdy kopie. Szuka nie wiadomo czego. Wiatru w polu, jak to się mówi.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Co ty nie powiesz? Tutaj też mamy jakąś kamienną tablicę, z tego co widzę.
Ale miecz stanął w ogniu, albowiem miał w sobie moc Innosa. I Innos przemówił do Robara: zejdź z gór i pokonaj mych wrogów.
No proszę. Zara prastarej wiedzy będziemy mieli prawie setkę. Mamy kolejnego niewolnika, nikogo imiennego. Okej. Mamy też dziwne grzybki. No i chodźmy do góry. O proszę. Druid jakiś? A nie, Lester.
Hej, Lester, co się z tobą działo?
Orkowie schwytali mnie w pobliżu przełęczy i przeciągnęli przez całą pustynię. Najpierw kazali mi kopać, ale potem odkryli, że umiem czytać starożytne tabliczki. Dzięki temu miałem u nich specjalne względy. Człowieku, te tabliczki są fantastyczne. Pełno tam bzdur, ale moje umiejętności magiczne wciąż rosną. Widzę nawet magię płynącą wśród ruin. Powiedziałem tam Koszowi o kluczach. Teraz chcę, żebym dla niego otworzył świątynię.
Masz jakieś kamienne tabliczki?
Proszę, weź je. Ja już z nimi skończyłem.
Jest w tobie coś dziwnego.
Hej, zaczekaj. Co to za zapach? Śmierdzisz, jakbyś przyszedł prosto z plantacji bagiennego ziela.
A, o to chodzi. Tak, mam tu trochę tego towaru. Pochodzi z Lago.
Hej, zarobiłem na orkach trochę złota. Może byś mi sprzedał porcyjkę?
<laughs>
Proszę, weź całą paczkę.
Dzięki, stary. Jesteś prawdziwym kumplem.
Ten to się nic nie zmienił.
Znalazłeś już jakieś klucze?
Wiedziałem, że o to ci chodzi. Znalazłem jeden. W pobliżu ruin uzdrawiaczy. Ostrożnie. Tamkosz też szuka tego amuletu. Więc jeśli chcemy wejść do świątyni, musimy najpierw pozbyć się Tamkosza i jego orków.
Masz jakiś plan?
Będzie nam potrzebna pomoc koczowników. Zajmij się tym. Jest tu Saturas. Na pewno ci pomoże.
Rozumiem. Daj mi swój klucz.
Masz tu klucz do świątyni. Mogę iść z tobą, jeśli potrzebujesz pomocy.
Oj, na pewno przyda się. Okej, w pobliżu uzdrawiaczy. Czyli tutaj kwatery uzdrowicieli. Dobra, to jak my tutaj jesteśmy, to sobie obóz zwiedzimy i najpierw ruszymy do prastarej biblioteki. Wojownik, wojownik, zwiadowca, zwiadowca, wojownik.
Co jest, Mora?
Ork.
Czas się przespać.
Dlaczego on się nazywa po prostu ork? Jest i tam kosz.
Co tu robisz?
Otwieramy świątynię, Mora. A co z tobą? Gdzie jest twoja łopata? Czemu nie kopiesz?
Otwórzmy razem świątynię.
Jesteśmy wojownikami. Nie handlujemy z morami.
Ale...
Nie.
<laughs> Okej. Nie. I do widzenia. Poza tym to nie był handel. To było połączenie sił dla wyższego celu. No dobra, to to obozowisko orków nie jest tutaj wcale takie duże. Też za bardzo nie mamy... Też w sumie za bardzo nie mamy czego zebrać tutaj. Tam nie idziemy, bo tam są już no po prostu ruiny, które nas nie interesują. Nas tylko ta prastara biblioteka interesuje. Okej. Rzekomo to jest gdzieś tutaj. A, to ja tędy przechodziłem i tutaj było pełno tych... No właśnie, tych pełzaczy. O Jezu. Zdecydowanie za dużo.
Bardzo dobrze. No i świetnie. Widzę, że to nie koniec jednak pełzaczowego problemu, bo jest ich tutaj znacznie więcej. No ale na luzie wykorzystajmy sobie nasze łucznicze zdolności. O Jezus. A ten jeszcze żyje? Dobra. No i czemu ja go nie trafiam? Dwa ataki wykonałem, ani jednym nie trafiłem. Dobra. Uff. Okej. Jeszcze coś tam łazi. Skorzystajmy sobie oczywiście z naszego napoju. Tam mamy znowu pełno zębaczy. Ale to dobrze, bo będą ząbki z tych zębaczy. To oznacza, że będziemy mogli sobie śmiało potworzyć... O Jezu. Że śmiało będziemy mogli sobie potworzyć troszeczkę ostrych strzał, nie? Które, no, nie zmienia to faktu, że są nam bardzo potrzebne.
Nie w ten sposób.
Naprawdę, tam gdzieś górą leci, słyszę. Albo i nie. No nie no, serio? O! Tak się chcecie bawić? Dobra. Na razie nie idzie źle.
Uff. No dobra, udało się. Powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolony z tego pancerza ciężkiego Nordmarczyka, bo powiem, no kurczę, robi on robotę, konkretna ochrona. No oczywiście tu też podziałały inne współczynniki, takie jak te ulepszanie pancerzy i te inne tam takie rzeczy. Zwój badaczy. Co to może być? Chyba że... Gdzie to były te listy wszystkie? No tutaj jedynie mamy te kamienne tablice. Nie, nie mam listy badaczy. Dobra, bo tutaj mnie chce pogryźć ten zębacz. Ale mu to niestety nie wyjdzie. O, kolejny przyleciał w ogóle, co jest? Kolejne zwoje. Kolejne pełzacze. No, mamy tutaj jakąś skrzynię już.
To nic nie da.
Serio, gargulec? Dobra, nic więcej mnie nie atakuje. No i jest kolejny klucz. Fajnie, fajnie. Czyli zyskaliśmy dwa kolejne klucze, jakby nie spojrzeć. Tam kolejne gargulce w ogóle są. Co jest nie tak z nimi?
No dobra, ale teraz tak, zebraliśmy jakieś zwoje badaczy. Nie za bardzo wiem, ile tych tutaj właśnie zwoi znowu będzie do zebrania. Bo tutaj jesteśmy cały czas w prastarej bibliotece. Ona jest bardziej tam, więc musimy zejść na dół. Jeszcze tylko wejdę tutaj, żeby zobaczyć, czy tutaj gdzieś nie będzie tych zwojów. Zwojów, jakoś tak. Ale chyba raczej wątpię. I cyk, zabiłem się. <laughs> O, są tutaj też koczownicy, z tego co widzę.
Przysyła mnie Wutras. Zaatakujemy orków.
Doskonale! Orkowie nie zdążą pożałować, że tu w ogóle przyszli. Spadniemy na nich niczym burza piaskowa.
Tak, tak. Najważniejsze, abyście walczyli.
Jesteśmy gotowi!
Dobra, powiem tak, że pierwszy raz chyba spotykam się z tym, że jak będziemy atakować, to będzie więcej tych właśnie wojowników, koczowników od samych orków. Dobra, tymczasem wracamy tutaj do, <clears throat> przepraszam, eksploracji tego rejonu, czyli tych, co uzdrowicieli coś tam było. Nie, prastarej biblioteki. Klucz stąd już mamy, więc luz. Połowa za nami problemu. O! Odszukaj 3 zwoje badaczy. Ziomki, a was to tutaj nie jest za dużo przypadkiem? Oj, oj, oj. Dobra. Źle to rozegrałem troszeczkę. Tylko teraz ten zapis. No tutaj dopiero spoko. Gargulce ogólnie nie są jakoś super ciężkie do ubicia, bo one cały czas wykonują ten swój taki, no nie wiem, tą szarżę taką. Miecz po prostu. Dobra, piąty klucz do Al Shedim. Ile mam punktów nauki? 36. Ostra strzała daj mi. Dobra. Tutaj jest to. I właśnie tutaj jeszcze mamy te... O, myślałem, że coś mi się podświetliło, ale nie. Tutaj mamy te ciała tych zębaczy. Przydałyby się właśnie te ząbki z nich.
Tam niczego nie było, nie? No nie, no były tylko te zębacze. To zaraz tutaj sobie weźmiemy z nich to, co trzeba.
Nie ma tu nic więcej.
Pięknie. No i dobra. I tu już są te ziomki. Spoko, to sobie od razu zapiszę, żeby nie było żadnej kaszany. No i gdzie on wlazł? Pięknie. Teraz sobie to zapiszę. O, El Bastardo. Nice. Zapisałem sobie to po to, bo nie wiem, ile mam w sumie wytrychów i nie chciałbym, żeby przypadkiem ten wytrych mi złamał. 6 jeszcze, dobra. Postaram się pamiętać o tym, żeby wykupić sobie gdzieś tam właśnie te wszystkie wytrychy, no bo szkoda by było troszeczkę, wiecie, psuć ten odcinek po to, żeby ruszyć gdzieś tam, do miasta i szukać no, wytrychów do kupna. Dobra. Ogólnie to prastara biblioteka jest już tak jakby wyeksplorowana. Jeszcze tylko pójdę tam głębiej zobaczyć, co jest w tej wieży. No ale Bastardo akurat już mamy, ale nie zaszkodzi sprzedać po prostu, nie? Kolejny pieniądz dla nas. O, tutaj znowu jest to usłane dziwnymi grzybami. Któryś projektant tego segmentu się tutaj, widzę, ładnie bawił. Dobra, mamy dużo mrocznych zębaczy, bardzo mnie to cieszy. Jezu, ten się gdzieś tam cofa do tyłu, co z nim jest nie tak? Jeszcze mu między nogami strzała przeleciała. Pięknie.
Ach, i piękne morze mamy. I przy okazji w sumie wysepkę, na której byłem. Bardzo polecam tam iść. Mamy pewnego rodzaju sekrecik do odkrycia, ale więcej nic nie powiem. Możecie zobaczyć zresztą na odcinku, który nagrałem pod nazwą Wyspy Warantu. Chociaż to powinno się bardziej nazywać Wysepki Warantu, no ale... Dobra. Mamy obóz orków. Tak jakby, no, odwiedzony. Teraz z tego obozu ruszymy sobie na kwatery uzdrowicieli i na szkołę wojowników. Oczywiście zrobimy to w kolejnym odcinku, gdyż teraz, jakby nie spojrzeć, mamy wyeksplorowany obozik i bibliotekę prastarą. Do tego zebraliśmy jakieś 3 zwoje, które w sumie nie wiem, do czego mi były potrzebne, ale do czegoś na pewno. W takim wypadku też wychodzi na to, że chyba nie wszystkie urny umarłych pozbierałem, no ale to zawsze można wrócić i dokończyć. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie bierzemy się za kwatery uzdrowicieli i szkołę wojowników. Dzięki za uwagę, do zobaczyska.